Okej, weekend prima aprilisowy, zatem chyba idealna okazja do tego, żeby zacząć mojego vloga, albo jak ktoś napisał w komentarzach na Facebooku, ploga, bo to nie będzie na pewno regularny vlog, bo absolutnie nie mam na to czasu i zawsze coś mi wyskakuje, więc nie mogę tego wam obiecać. Przyznam się, że planowałem to już zrobić wiele, wiele, wiele lat temu. Nie wiem, ci z was, którzy czytają bloga dłużej, na pewno pamiętają Tomka Pietrowskiego, jeszcze z Tomkiem coś tam knuliśmy. Nie wyszło, no ale coś trzeba zmienić po 10 latach i wydaje mi się, że fajnie, jakby blog poszedł bardziej w kierunku wideo. Robię to dlatego, że to lubię, dlatego, że mam parcie na szkło, a rzecznicy, dobrzy rzecznicy, jak ostatnio przeczytałem, <laughs> powinni mieć parcie na szkło. No i chciałbym, żeby to było bardziej atrakcyjne i też troszeczkę z lenistwa. Robię sporo literówek na blogu, więc będzie chyba tak łatwiej, nikt nie będzie musiał tego po mnie poprawiać. Jak wiecie, zrobiłem konkurs na nazwę na profilu facebookowym rzecznika. Tam pojawiło się ponad 700 różnych propozycji. Czytałem dzisiaj z żoną i uznaliśmy, że żadna nie jest tym chyba, czego szukałem, ale nagrodę rozdam. Dostanie ją ta dziewczyna, która po prostu chyba z 500 tych nazw wymyśliła. Pomyślałem sobie, że nazwę go Gruszka the Player. Ja jestem playerem, jednym z playersów, jestem z tego mega, mega dumny i nawet jak któregoś dnia mnie wywalą z tej roboty, a to się na pewno stanie, to fajnie, ja zawsze będę playerem i jestem z tego dumny i tyle. O, i tak się będzie nazywał mój vlog. Ktoś może zapyta, po co mi osobny kanał, przecież Play ma naprawdę zajebisty kanał YouTube'owy. Uznałem, że jest tam naprawdę tak dużo takiego materiału czysto reklamowego, do którego chyba nie zawsze pasuje to, co ja chcę powiedzieć i sposób, w jaki chcę to powiedzieć. Dodatkowo nie chcę wszystkiego konsultować z działem marketingu, cytując klasyczne powiedzenie, więc pomyślałem, że zrobimy osobny kanał, na którym będziemy wrzucać wszystkie streamingi, konkursy, może jakieś recenzje. W końcu dosyć regularnie dostaję jakieś fajne zabawki, tutaj LG G6, jedno chyba z pierwszych w Polsce. Moje recenzje nie będą tak profesjonalne jak na przykład Pawła z Mobzilli, bo ja się na tym tak bardzo nie znam. Szczerze wam powiem, że nie do końca rozumiem różnicę między najnowszymi procesorami. Ja nie widzę tej różnicy. Bardziej to będą recenzje lifestyle'owe, związane z moimi odczuciami. Albo mi się coś będzie podobać, albo mi się coś nie będzie podobać. Oczywiście, że kanał będzie subiektywny, ponieważ jestem rzecznikiem prasowym Playa, więc zawsze to będzie subiektywne, ale dzisiaj ciężko, naprawdę ciężko w necie znaleźć coś obiektywnego. Wydaje mi się, że chyba wszyscy nawet są dumni z tego, że są subiektywni, nawet jak piszą totalne bzdury i głupoty, bylebyście w to klikali. Oczywiście obiecuję, że na kanale będzie mnóstwo, mnóstwo, absolutnie mnóstwo konkursów, które będziemy rozwiązywać szybciej niż na blogu. W końcu filmuję to swoją twarzą, bezpośrednio będę musiał się wam z tego tłumaczyć. No właśnie, a propos tłumaczenia, to też chyba taki vlog jest fajnym rozwiązaniem w przypadku jakiejś sytuacji kryzysowej, kiedy coś jest nie tak, to chyba dobrze, jak ktoś do was bezpośrednio coś powie, ale nie napisze. Paweł ostatnio mi mówił, że, czyli Paweł z Mobzilli, który jest dla mnie mega autorytetem, powiedział mi, że fajnie skracać dystans, więc ja będę z wami skracał dystans. Raz filmy będę robił smartfonami, tak jak w tym przypadku iPhone'em 7 Plus. Raz będę to robił bardziej profesjonalnym sprzętem, ktoś mi będzie pomagał, będę robił sam. Kiedyś na pewno marzy mi się, żeby zrobić film kamerą Retta, jak robi mój idol Markus, który robi najlepsze technologiczne recenzje. Będę brał ze sobą kamerę, ja wszędzie gdzieś jeżdżę, często gdzieś jeżdżę. Będę chodził do salonów, chodził po playu, będę rozmawiał z różnymi ludźmi. No, mam nadzieję, że będzie ciekawie. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Nie proszę Was od razu o subskrypcję czy o lajki, bo to nie ma żadnego znaczenia. Ja nie będę żył z tego, że jak wiele osób będzie to subskrybować. Ja nie liczę tutaj na żadną współpracę z jakimś sponsorem. Płacą mi za coś zupełnie innego. Także mam nadzieję, że będziecie tutaj zaglądać. Mam nadzieję, że będziecie te filmy oglądać na blogu, że będą się Wam podobać. Krytykujcie, piszcie. Ja się tego uczę i wszystkie Wasze uwagi i propozycje są bardzo mile widziane. Na razie.